ELITE dziewięćdziesiąt dwa. Energooszczędne okna drewniane ELITE dziewięćdziesiąt dwa to produkt będący nie tylko doskonałym wyborem dla osób, które chcą mieć naturalnie drewniane, energooszczędne okna, ale również produkt, który podkreśli klimat każdego wnętrza. Dzięki nowoczesnym rozwiązaniom technicznym zapewni wygodę, doskonały design i znakomite parametry użytkowe. Drewno, z którego produkowane są okna ELITE dziewięćdziesiąt dwa, poddawane jest bardzo dokładnej selekcji. Usuwanie jego wszystkich anatomicznych wad, a także specjalna technika suszenia i sezonowania w połączeniu z unikalną technologią produkcji gwarantują, że produkt, który do Państwa trafi, będzie zawsze najwyższej jakości. Rama okien linii ELITE dziewięćdziesiąt dwa ma grubość aż dziewięćdziesiąt dwa milimetry i jest wykonana z czterech warstw drewna z odpowiednio dobranym naprzemiennym układem słojów. Do produkcji okien używamy głównie drewna sosnowego, meranti lub dębu. Zewnętrzne powierzchnie okien narażone są na ustawiczne działanie promieniowania ultrafioletowego, opadów atmosferycznych oraz zmienne temperatury. Dlatego też na trwałość wyrobu decydujący wpływ ma prawidłowe przygotowanie elementów konstrukcyjnych oraz właściwe ich zabezpieczenie przed wpływem czynników atmosferycznych. Sokółka Okna i Drzwi stosuje wodorozcieńczalne farby i lakiery akrylowe. W pełni ekologiczne i bezpieczne dla zdrowia charakteryzują się dużą trwałością i odpornością. Nakładane są cztery warstwy. Pierwsza to farba impregnacyjna, zabezpieczająca przed grzybami i pleśnią, która wnika w drewno na głębokość trzech milimetrów. Druga to farba podkładowa, nadająca oknom kolor. Kolejne dwie warstwy to farba nawierzchniowa, która nadaje nie tylko ostateczny wygląd, ale również stanowi ochronę dla całego systemu powłok i decyduje o trwałości finalnego produktu. W zakresie kolorystyki można wybierać spośród wszystkich kolorów z palety R A L oraz tak zwanych lazurów, czyli lakierów koloryzujących, zachowujących widok naturalnego rysunku słojów drewna. Ponadto rama okna może mieć inny kolor od strony elewacji, a inny wewnątrz mieszkania. Grubsza rama drewniana, w jaką wyposażono okna ELITE dziewięćdziesiąt dwa, pozwala na zastosowanie trzyszybowego pakietu zespolonego, co ma ogromny wpływ na poprawę parametrów termicznych całego okna. Najważniejszym z parametrów technicznych określających poziom energooszczędności jest współczynnik przenikania ciepła dla całego okna. Im wartość tego współczynnika jest niższa, tym mniej ciepła ucieka z naszego domu. Kolejnym, równie istotnym parametrem jest poziom izolacji akustycznej. W zależności od zastosowanego pakietu szybowego waha się on od trzydziestu dwóch do czterdziestu decybeli. Wskaźnik ten oznacza, że w porównaniu z otoczeniem zewnętrznym o tyle decybeli mniej hałasu słyszymy wewnątrz pomieszczenia. Energooszczędność drewnianych okien ELITE dziewięćdziesiąt dwa wynika także z nowoczesnej konstrukcji. Innowacyjnym rozwiązaniem jest zastosowanie dwóch uszczelek wrębowych, uszczelki krawędziowej oraz uszczelki na powierzchni styku termookapnika i ramy okna. Ta ostatnia zapobiega dostawaniu się nie tylko chłodnego powietrza, ale również wody opadowej pomiędzy skrzydło a ościeżnicę okna. Kolejną cechą, ze względu na którą okna tej linii są godne polecenia, jest ich funkcjonalność. Okna ELITE dziewięćdziesiąt dwa wyposażono w okucia obwiedniowe z zaczepem antywłamaniowym i funkcją mikrowentylacji w standardzie. Funkcje dodatkowe typu blokada obrotu klamki, ogranicznik otwarcia, mechanizm czterostopniowego uchyłu, okucia antywłamaniowe, zamykacz H T umożliwiający uchylenie górnego skrzydła z poziomu podłogi, dają szereg dodatkowych możliwości dowolnej konfiguracji produktu. Okna ELITE dziewięćdziesiąt dwa przeznaczone są dla klientów ceniących sobie prestiż, jakość i nowoczesny wygląd. To także odpowiedź na rosnące rachunki za ogrzewanie i hałas za oknem. ELITE dziewięćdziesiąt dwa to szereg innowacyjnych rozwiązań wdrożonych przy produkcji okien z myślą o Państwa komforcie i bezpieczeństwie. Zapraszamy do punktów sprzedaży.